Witam Cię serdecznie na dzisiejszej praktyce. Zostań ze mną. Dzisiaj zajmiemy się głównie stopami i łydkami. Usiądź wygodnie na piętach i zamknij oczy. Z wdechem pokieruj ręce w górę wysoko. Z wydechem złącz dłonie i pokieruj do klatki piersiowej. I powoli zacznij skupiać się na swoim oddechu, na swoim wnętrzu. Postaraj się zauważyć drogę, jaką pokonuje Twój oddech i zauważyć wszystkie ruchy, które mu towarzyszą. Ruch klatki piersiowej, brzucha przy wdechu i przy wydechu. Jesteś tu i teraz. Jesteś w swojej praktyce. Pochyl głowę do dłoni i otwórz oczy. Powoli unieś sobie głowę. Zaczynajmy. Daj prawą rękę na prawe kolano i z wdechem unieś je. Wydech, odstaw i zamień stronę. Z wdechem lewe kolano w górę. Wydech, odstaw kolano na matę. I jeszcze po jednym razie. I ostatni raz lewa strona. Powoli odstaw kolano na matę i daj ręce do tyłu dla podparcia i zacznij unosić oba kolana jednocześnie. Możliwe, że kolana zostaną na macie, a ręce możesz odłożyć sobie z przodu albo one mogą zostać z tyłu, tak jak czujesz. Zostań tutaj jeszcze trzy oddechy. Łagodnie wyjdź z pozycji i przejdź do pozycji stołu. Oderwij stopy od maty i zacznij kręcić kółeczka w jedną i w drugą stronę. I powoli daj stopy flex i point na zmianę.
Jeszcze kilka razy. Powoli odłóż grzbiety stóp i od razu wejdź do krowiego grzbietu z wdechem, a z wydechem do kociego grzbietu. Jeszcze trzy razy w rytmie swojego oddechu. Ostatni. Zadrżyj palce stóp i usiądź na stopach. Podwiń jeszcze wszystkie palce, tak żeby wszystkie palce były dociśnięte do maty. Zostajemy tutaj na pięć sześć oddechów, podwijając kość ogonową delikatnie pod siebie, rozciągając stopy, a przy okazji wspaniale rozluźniając nasze biodra. Delikatnie wyjdź z pozycji i zrób trzy koła biodrami w jedną stronę i trzy koła w drugą stronę. I powoli znowu podwiń palce stóp i umościmy się po raz drugi w tej pozycji, w tym siadzie. Zostając na chwilę jeszcze w poprzedniej wersji, a za chwilę dodamy sobie jeszcze dodatkowy ruch. Oddychaj spokojnie. Z wdechem pokieruj ręce do kaktusa. Daj łokcie do tyłu, łopatki razem, a z wydechem zaokrąglij się. Wdech, otwórz. Wydech, ręce przed siebie, głowa się chowa między ramionami. Jeszcze wdech, otwórz się pięknie. Wydech, zamknij. Jeszcze wdech, głowa w górę. Wydech, zamknij. Z wdechem wydłuż się w górę. Z wydechem ręce idą do przodu, do pozycji stołu. Zrób trzy koła biodrami w jedną stronę. Następnie zmień kierunek i też zrób trzy koła.
Wróć do centrum i powoli daj prawą nogę do tyłu prostą, stopa flex. I noga, stopa opada na matę, pięta kieruje się do maty. Biodro się zamyka. Chcemy, żeby oba kolce biodrowe patrzyły teraz w stronę maty. Chcemy poczuć rozciąganie w całej długości naszej prawej nogi. Zostaniemy tu dłuższą chwilę. Jeszcze jakieś trzy, cztery spokojne, długie oddechy. Powoli pokieruj nogę w górę i przenieś za lewą. A teraz spójrz za prawą stopą. Delikatny skręt. Jeszcze dwa, trzy oddechy tutaj. Powoli wraca głowa i wraca noga. Pozycja stołu. I to samo na lewą stronę. Zaczynamy od wydłużonej lewej nogi, która opada sobie na matę i stopa kieruje się w stronę maty, w stronę podłogi. Rozciągamy lewą nogę. Znów zostając tutaj dłuższą chwilę. Z wdechem oderwij nogę i przenieś na bok za prawą do skrętu kręgosłupa. Spójrz za lewą stopą do tyłu. Cztery oddechy. Wróć do centrum. Możliwe, że przeniesiesz ręce delikatnie do przodu, odrobinkę do przodu. Zadrżyj palce stóp i pokieruj biodra w górę do psa z głową w dole. Odpychaj się mocno od dłoni. Kolana mogą zostać tutaj ugięte.
Kręgosłup wydłużony. Zacznij rozchadzać swojego psa, uginając naprzemiennie jedną i drugą nogę. Powoli zostań na jednej stronie, na dwa oddechy. I zamień strony. Jeszcze chwilka. Doprostuj obie nogi i z wdechem palce mocno w górę, wydech pięty mata. Wdech palce w górę, wydech kieruj pięty do maty. Jeszcze. Zostaw pięty przy macie. Mocno dociskaj pięty do maty albo w kierunku maty. Powoli połącz stopy i z wdechem pokieruj prawą nogę w górę, z wydechem stopa do dłoni. Odłóż lewe kolano na matę i z wdechem wydłuż się w górę. Z wydechem dłonie opadają tuż przed prawym kolanem. Zostań tutaj. Dwa oddechy. Powoli biodra idą do tyłu, prawa noga się prostuje. Ręce wędrują albo na biodra, albo na matę, ewentualnie na nogę. Stopa jest aktywna. Palce w naszą stronę. Zacznij teraz ruszać stopą prawo na lewo, dawać stopę flex point na zmianę, żeby sprawdzić, jak zmieniają się Twoje odczucia wraz z różnym położeniem stopy. Powoli opadnij na lewy pośladek, na lewą piętę. Z wdechem wydłuż się, a z wydechem opadnij do skłonu, do wyprostowanej nogi. Możesz złapać za palce, możesz odłożyć dłonie na macie, na nodze. Kręgosłup zostaje raczej wydłużony tutaj.
Z wdechem przejdź do przodu. Daj dłonie do środka, do wewnętrznej strony prawego uda. Przesuń stopę mniej więcej pod kątem czterdziestu pięciu stopni i wejdź do skandasany, kierując prostą lewą nogę do nieba, do sufitu. Oczywiście możesz się tutaj umościć. Ręce możesz zostawić na macie albo złożyć dłonie przy klatce piersiowej i delikatnie odpychać prawe kolano prawym łokciem. Jeszcze chwila tutaj. Palce lewej stopy są skierowane do sufitu. Powoli wyprostuj obie nogi, skieruj pięty na zewnątrz, palce do wewnątrz i przejdź do skłonu, do takiego szerokiego skłonu. Rozluźnij się na chwilkę. I powoli zacznij przechodzić do niskiego wykroku na lewą nogę. Z wdechem wydłuż się mocno. Z wydechem dłonie opadają tuż nad kolano. I powtarzamy to wszystko na lewą stronę. Powoli biodra kierują się do tyłu, do półszpagatu. Dokładnie tak samo, jak robiliśmy przed chwilą. Pamiętaj o, o tym, że możesz poruszać sobie stopą tutaj. Prawo, lewo, stopa point, stopa flex. Plecy zostają proste, wydłużone. I powoli zacznij opadać na prawą piętę. Z wdechem wydłuż się w górę, z wydechem opadnij do skłonu. Jeszcze trzymaj.
Z kolejnym wdechem zacznij przechodzić do niskiego wykroku, do przodu i do skandasany na drugą stronę. Ja szybko odwrócę się do Was przodem. Możliwe, że troszkę tak jak ja się pokręcisz, zanim wejdziesz do pozycji. A uwierzcie mi, że to nie jest takie proste zrobić tę pozycję na takim nierównym terenie, na trawie, serio. Chwilkę trzymamy. Prawa stopa, palce prawej stopy do sufitu, do nieba. Pięknie. I powoli wróć do wykroku. Z wykroku odłóż całe dłonie na macie i przejdź do psa z głową w dole. Dwa, trzy oddechy tutaj. Odpocznij sobie. Pamiętaj, kręgosłup jest wydłużony, pępek do kręgosłupa. Delikatnie zacznij przechodzić dłoni w stronę stóp i przez ugięte kolana zroluj się do stania. Zrób kilka kółek barkami. Popraw się i lecimy dalej. Wdech. Wydłuż się z wydechem, półskłon. Ręce na biodra, odpychasz pośladki do tyłu. Plecy są proste. Zacznij uginać naprzemiennie jedną i drugą nogę, zostając cały czas w półskłonie. I powoli zostań z ugiętą prawą nogą. Prawa ręka idzie do maty, a lewa do góry, do skrętu kręgosłupa. Spójrz w górę za lewą ręką. I powolutku zamień strony. Lewa noga ugięta, lewa ręka na macie, a prawa wydłuża się w górę. Palce dłoni aktywne, ciągną cię w górę. Bardzo przyjemna pozycja.
Powoli obie dłonie na matę, wydłużamy się z wdechem, z wydechem przez ugięte kolana zrolujemy się z powrotem do stania. I zrobimy trzy koła w jedną stronę głową i trzy w drugą. I lecimy dalej, już jesteśmy na mecie. Z wdechem lewa noga idzie do tyłu, pięta mocno do maty i, pa-, i na palce. I do maty, i stopa na palce. I jeszcze palce i do maty. Palce. Powoli unieś nogę i przenieś ją do przodu. Postaw napięcie, palce są w górze, ugnij prawą nogę i skłoń się do wyprostowanej nogi, odkładając dłonie albo na wyprostowanej nodze, albo na biodrach, albo chwytając za palce stóp, stopy. Powoli wyjdź z pozycji, przechodząc do stania, otrzepując się z napięć. I druga strona. Prawa noga do tyłu i zamiennie palce i pięta do maty. Rozkrok jest raczej dość wąski, tak żeby cała stopa mogła sobie opaść do maty. Jeszcze chwila. I powoli przenieś nogę do przodu. Palce zostają w górze, uginasz lewą nogę i skłaniasz się do prawej. Możesz chwycić za palce prawej stopy albo znowu odłożyć dłonie na nogach albo na biodrach.
Wyjdź powoli z pozycji i przejdź do stania. Teraz już porządnie otrzep napięcia, strzep stopy, nogi i przejdź do siadu. Chwila relaksu. I daj teraz stopy przed siebie. Nie złączaj ich, bo chcemy je sobie pomasować. I na koniec dać im takie ukojenie totalne. Rób takie okrągłe ruchy palcami albo jakieś inne swoje ruchy, które teraz może będą Ci bardziej służyły. Pamiętaj o całej powierzchni stóp, piętach, palcach, grzbietach. I jeszcze chwilka. I powolutku przestajemy i siadamy w siadzie skrzyżnym. Z wdechem unosimy ręce w górę wysoko, a z wydechem kierujemy je w geście namaste przy klatce piersiowej. Podziękuj sobie za przepiękną dzisiejszą pracę. I ja również bardzo Ci dziękuję. Weź jeszcze jeden oddech, pokieruj głowę w stronę dłoni. Dziękuję.